Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, pokolenie pierwsze Onyx. Właściwie już prawie, prawie jego końcówka. Witam się z wami w poniedziałek. Tak, mamy w grze poniedziałek. Dzieciaki idą... Tak, jasne. Pierwszy raz 24 godziny w grze spędziłam. Mhm, oczywiście. <laughs> I wybiło mnie to z rytmu całkowicie. I tak, dziś ostatni raz Angie idzie do podstawówki. Porobiliśmy trochę projektów, trochę ją pomęczyłam. Mamy też, mam nadzieję, odrobione lekcje, tak. Mamy zrobione wszystko w kierunku, żeby dostać już szóstkę. No i mieć już spokój z tą naszą aspiracją. I dziś przechodzimy do wieku nastoletniego, także bardzo jestem ciekawa, co wyrośnie z naszej małej Angie, co tam z niej będzie. Ty jesteś głodna, dziecko, może jeszcze trochę pośpisz. Twój brat się czuje świetnie. Dobra, weź wstawaj, Luka. W ostatnim odcinku prosiłam was o głosowanie na dziewczynę dla Luki i z dużą, dużą przewagą wygrała tutaj Mara. Także ja już tutaj też poczyniłam kroki, zaprosiłam Marę. Mara jest wredna, także no, może być całkiem ciekawie. Dziwne jest to, że... O, tak w ogóle to zbierz cały plon. Że ewoluować rośliny tutaj, ta znowu się brudzi, kola. Ewoluować roślinki tam, na polu, mogę po prostu z daleka, a do tych Luka musi podejść osobiście, więc trochę słabo, no ale dobra, nie oceniam, tak to jest. Dobra, Luka stwierdził, że on wszystko po prostu pozbiera, niech mu będzie. Weź potem napełnij miskę dla Coli, dla naszego brudasa. Co my tu w ogóle mamy do jedzenia? O matko, nie, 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 wy się budźcie, <laughs> budźcie się, budźcie. Coś tu na pewno jest do jedzenia. Hono tu. Pokaż, dziewczyno, co my tu mamy? Czy mamy jeszcze tą misę poke? Tak, mamy. Weź porcję. Ty ogólnie... Dobra, ty nawet nie jesteś głodny za bardzo. Weź może sobie... Uprawiaj jogging chwilowo, bo chcę mieć spokój z tym.
Czy to będzie ostatnia misa poke? Nie, chyba jeszcze jest jedna, dobra. Możemy zjeść, czy zdążymy? Raczej wątpię. Dziewczyno, czy ty mogłabyś nosić ze sobą swoje zadanie do... A nie, tylko mu zwinęłaś to zadanie. Czy to znaczy, że to jest Luki, zadanie domowe? Tak, oczywiście. To było zadanie Luki. Dobra, mała sobie zdąży szybko zjeść. Najlepszy... Dobra. No nie jest napisane, jaki jest tutaj najlepszy nastrój, ale przypuszczam, że skupiony... Wow, jak to już... Dobra, dosyć wysoko jest, okej. Ty już będziesz skupiona po tym, lecisz. Ty poszedłeś do szkoły. Ty już dojadasz i ogólnie to masz się świetnie, więc liczę na to, że... A ty co, zjadłaś? Nie, nie zjadłaś. Co ty się drzesz? Tak, tak, już żegnasz pieluchy na zawsze. Się nie zamyślaj, jedz, mała, jedz. No i pięknie, jest bardzo skupiona i leci do szkoły. Poleciała. Tata, ty jesteś super ekstra wyspany, wypoczęty, więc możemy skupić się jeszcze na twoich umiejętnościach. Całkiem nieźle nam idzie. O, wędkarstwo już prawie będziemy mieli na maksa. Mistrz wędkarstwa, więc idź, trochę połów tutaj. Ucz się pilnie. Czy to ci coś pomoże? Nie chcę, żeby ona, wiecie co, też była za bardzo spięta. Normalnie. Okej, staje to w pewnym momencie. Zdobywaj przyjaciół. Obijaj się. No obijaj się na pewno. Ucz się pilnie. Ucz się pilnie nic nie daje, więc dam... O! To skoczyło! Jej! Ale zcheatowane. Ale nie wiem, dlaczego staje. No dobra. Tak czy siak może normalnie. Niech pouczy się. Nie chcę, żeby się za bardzo też przemęczała, ale wygląda na to, że dostanie szóstkę. No nie dziwię się, trochę ją pomęczyłam. W międzyczasie <laughs> Jet niech sobie tutaj połowi. Już prawie mamy dziesiąteczkę, co mnie bardzo cieszy. Będziemy mieli wymaksowaną umiejętność. Najgorzej chyba będzie nam z umiejętnością... Boże, Eliza umarła. <gasps> O nie! Jeden... Dobra, jeszcze dużo dni. Jeszcze dużo, dużo. Na pewno myślę, że doczekamy wnuków. Tak mi się wydaje. Wędkarstwo psikus nieudany. Co? Średnią jej obniżyli. A tylko trochę. Ty jesteś czwórkowy. To może byś mógł nawet być jeszcze... A dobra, zresztą jak wyjdzie, to wyjdzie. Nie będę naciskała na nich. Ty nie Ajajaj, bo Safira ci zwinęła.
I nie miałeś jak biedny odrobić lekcji. I stąd ten psikus. Ewcia, ty jak w ogóle w pracy? Ty ostatnio dostałaś awans, co mnie bardzo cieszy. O, poczta doręczona. Dobra. Dokonajmy tej bolesnej czynności, jaką będzie <laughs> opłacenie rachunków. Ewcia niech się tym zajmie. Mamy 10 tysięcy w sumie, to nie jest źle, szczerze mówiąc. Może... Dobra, zapłacone. Może obsługujmy stoisko, spróbujemy coś sprzedać. Wyłożymy towar i rozpoczniemy sprzedaż garażową. Ewa niech sobie, wiecie, tu w międzyczasie jak dzieciaków nie ma. Gdzie jest Jet? <laughs> Ty stwierdziłaś, gościu, jeszcze śmiej się szaleńczo. No nie! Chwila minęła dosłownie, a ten poszedł sobie pływać. No dobra, niech sobie popływa. A jak tam jego... W sumie racja, niech trochę popływa, bo ostatnio taki mięsień piwny mu się lekko zrobił. Więc nawet mu się to przyda. Czekam bardziej na to, na śmiej się szaleńczo. No rybki. Kto tu płynie? Jakiś dziwny człowiek. Jakaś dziwna pani. No dobra, dobra, nie oceniam. Staram się mieć otwarty umysł. Największy ból to będzie to wytwarzanie. Myślę, że... No, powiem wam zdecydowanie, miałam prawie że pełny ten 9. poziom, a to mi wzrosło od jednego zrobienia jakiegoś takiego daszka śmiesznego, czy co? Nie wiem, co to było. Powiem wam szczerze. No i co? I teraz będziesz się śmiał? Szaleńczo? Jestem ciekawa. A nie, musisz odpłynąć gdzieś. <gasps> A, no tu będzie się śmiał. No dobra, okej, okej. Jet, ty aż taki zły nie jesteś. Tak mi się wydaje. <laughs> No, to był, wiecie, taki króciutki moment szaleństwa. Chłopie, dobra. Tak jak cię prosiłam, powędkuj trochę jeszcze. To chyba będzie najlepsza opcja. Dobrze by było też przeszukać plażę, poszukać trochę śmieci. Może coś nam się uda znaleźć. Czy my też możemy nurkować po okazję i po składniki?
Bo brakuje nam, patrzcie, tych jednych mamy całkiem sporo, ciągle to klikam, 1800, a tamtych mamy tylko 49, więc trochę słabo. Ja chyba zacznę, wiecie co, przerabiać w maszynie recyklingowej te wszystkie nasze rzeczy, zamiast je sprzedawać, bo mi się to po prostu nie opłaca zupełnie. Bardziej potrzebuję... O, proszę, Ulrike jest w ciąży. No ładnie. No dobra, zobaczymy, bo chciałabym coś jeszcze porobić jetem. A nam ładnie idzie ta sprzedaż.
Taboo.
Wyłóż może coś tu jeszcze.
Dag dag.
Ceny to już mamy na najwyższym poziomie. O! No dobra, raczej... Chociaż... Może mogłabym to zabrać. Dobra, zabiorę to. Będzie można to wręczyć później. A zresztą młoda sobie kupi jak coś. Myślałam o Safirze, nie? Kurczę, w przyszłym odcinku, bo raczej w tym już nie zdążę.
Niba Hana.
No spokojnie, nie marudź. <laughs> No nie! Teenage mom, no! Młoda dorosła! Alajna! Alajna była chyba minimalnie starsza. No to tak, tak, wszystkie zaciążone, no. Taki miesiąc po prostu, taki miesiąc. A Jet zaraz będzie miał 10. poziom, co mnie bardzo cieszy. Widzicie? Taki leciuśki ten brzuszek ma, bez tragedii. Ale już też ma swoje lata, nie? No Jet, dawaj. Jet właśnie... Uuu, serce Sulani, jak miło. Kolejne. Coś bardziej... Dwie... Uuu, no dobra, no dobra. Jak pozbędziemy się dzieci z domu, <laughs> to myślę, że kupimy sobie gablotę i tam nasze znajdźki powrzucamy. Myślę, że to całkiem dobry pomysł. Jetowi też by się już te włosy przydało zmienić. Trochę ubrań, ale mówię, nie wiem kiedy. Nie mam pojęcia kiedy, nie mam na to czasu totalnie. Ale coś już, no zaraz będzie 10. Dawaj Jet, dawaj Jet, dawaj Jet. Mistrz łowienia ryb, to ty. Jej! No i zostaw to już. No i cudnie.
Super. Okej. W odpowiednich wodach może teraz nawet złapać legendarną złotą koryfenę. Wow. Cholera wie co to. Cholera wie co to, ale dobra, poszukajmy śmieci jak za dawnych dobrych czasów. Może coś uda nam się znaleźć ciekawego. Dzieciaki właśnie wróciły ze szkoły. Czy ty, młoda, dostałaś szóstkę? Jej! Jej! Jesteśmy małym geniuszem. No i super! Właśnie teraz dopiero wyskoczyło z opóźnieniem. Super, super, Angie. Jestem z ciebie dumna. Mama ci piecze ciasto urodzinowe. Coś dobrego sobie zjesz. Tymczasem twój tata grzebie w śmieciach. Coś tam też znaleźliśmy. Myślę, że poddamy sobie recyklingowi. Dobra, to nam jest niepotrzebne. Dobra, serce Sulani też wrzucamy. Ja bardziej potrzebuję brudne naczynia. Pewnie Safira zwinęła. Potrzebuję tutaj części do kombinowania bardziej niż tych rzeczy.
Agalazi. Please. Camus.
Angie wróciła. No dobra, Angie już nie będzie. Potrzebowała...
Sure.
O matko, Safira? Jakim cudem oni są piątkowi? Wow, jestem po prostu w szoku. No i super. Dawaj mi tu ten tort.
Uhana.
Czy możemy
Dolopa.
coś jeszcze z nim zrobić? Jejku. Dodaj świeczki urodzinowe. Ktoś tu przeczuwa imprezę. Luka to dobry chłopiec. Więc widzę, że już przygotowuje. I dobra, dam jej jakąkolwiek inną na razie.
Baso.
Nie, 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 my raczej na studia nie idziemy, nie widzę takiej potrzeby. To by się przydało, chociaż ten komputer im w niczym tak naprawdę nie przeszkadza, szczerze mówiąc, oni i tak przy tym zjedzą. Ajajaj. No i co teraz? Zepsuty kibelek. Tata musi iść na ratunek. Tata na ratunek. Tradycyjny sulanijski grill, a my akurat dzisiaj świętujemy. Prawda? To dziś, nie? Tak, tak, to dziś świętujemy. A w następnym odcinku już myślę, że przechodzimy do kolejnego pokolenia, więc wiem, że nie lubisz majsterkować, no ale trudno. Impreza! Może niech tata w sumie ten kibelek naprawi, chociaż dobrze mu idzie.
Idziecie? Impreza! Impreza! Sama sobie tutaj robi imprezę. Mama, co ty robisz? Co wy w ogóle robicie? Weźcie, chodźcie tu, podejdź tu. Podejdź tu. Czy wy będziecie sprzątać śmieci? Podejdź tu. Nie, nie, nie patroluj. Po prostu podejdź. A ty, młoda, spróbuj lukru. Chodź, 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 chodź. O, festiwal humoru i harców. Przydałby się, ale... Jej, dobra, okej, okej. Chyba Luka będzie coś <laughs> śpiewał. <laughs> Coś mi się tak wydaje. Okej, tata też się cieszy. Cała rodzinka w komplecie. Mała Angie, zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała. Ja już tu puszczam. Jej, nasz geniusz rodzinny. No i cudnie. A! I uciekła. Co my tu mamy? Infantylna? Może i trochę? A niech będzie. Co ty byś chciała, dziecko? Może chwilowo dam ci dusza towarzystwa. Jesteś kontaktowa. No pokaż się, pokaż, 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 pokaż. Ej, ładna jest. O Boże, też ma taki duży biust po mamie. Dobra, zaraz wskoczymy do kasa i jej się przyjrzymy. No co ty taka smutna? Ej. A, bo jesteś trochę zmęczona. No dobra. Weź sobie, weź kawałek. Może weźmiesz prysznic, bo śmierdzisz. I to chyba tyle. Ojciec, ty tutaj coś porób, bo ja chcę zaraz do kasa wskoczyć. Co my możemy porobić? Kanapa ogrodowa? Może? A nie mam żadnych ciekawych kolorów. Co ja bym chciała jeszcze tutaj zrobić? Krzesła mamy, stół mamy. Krzesło sobie zrobiliśmy ostatnio. Może lalkę voodoo posprzedajemy? Dobra, rób, chłopie. O tak, koniecznie trzeba coś z tobą, dziecko, zrobić. Oj, oj, wszystkie takie biuściaste widzę. Czy ten gen biustu będzie <laughs> przechodził dalej? Dobra, no nic, wejdźmy sobie do kasa. No dobra, więc jesteśmy w kasie. Mamy tu Angie. Tak, wygląda tak. Widzę, że jest bardzo, bardzo podobna do Safiry. No te włosy uwydatniają jej wielkie czoło, ale dobra. Ubiorę ją, postaram się w miarę młodzieżowo i wyspiarsko ją ubrać, więc widzę się z wami dosłownie za chwilkę.
I tak wygląda skończona Angie. Moim zdaniem jest prześliczną simką, po prostu jest strasznie podobna do Safiry, jednak ma te bardziej wystające kości policzkowe. Bardzo ładna dziewczyna. Bardzo. Starałam się ją ubrać, wiecie, no w takim luźnym, wyspiarskim stylu. No jeszcze wiecie, młoda dziewczyna, więc żeby nie było nic takiego za bardzo krępującego jej ruchy. Tu pomyślałam, a dobra, zostawię jej tą sportową koszulę, która jej wypadła, właściwie koszulkę. No i tutaj jakoś specjalnie grubo jej nie ubierałam, bo mieszkamy na Sulani, chociaż później może być problem, jak będzie odwiedzała Safirę. Dobra, wracamy do rozgrywki. No to oficjalnie mamy już Wszystkie nasze dzieciaki są nastolatkami. No a dwójka naszych najstarszych za niedługo przechodzi w wiek młody dorosły, no i pozbędziemy się ich z domu. Mam taki zamiar. No, żeby wiecie, jak najszybciej jet i... Aj, no i dodatkowe jedzenie. A, to dodatkowe jedzenie to tak, tak. <laughs> Zaproś sąsiadów. Na dodatkowe to zawsze.
Ooh, honey.
Dobra, ty się wykąpałaś. Weź idź spać, dziewczyno, co? Śpi. Chociaż może wysłałabyś SMS-a do naszego chłopaka, Dominika. A ty może byś wysłał do Mary? Tatianę będzie trzeba poprosić o to, żebyśmy zostali tylko przyjaciółmi.
Nelly.
Ajajaj, ale tu syf, ludzie. No i co, dostaliśmy to dodatkowe jedzenie?
Bonasera?
No, dodatkowe jedzenie zawsze się przyda. Tylko gdzie jest to jedzenie? No ja wiem, że Luka ma wkrótce urodziny. Pojutrze, jeszcze trochę, tak, w kolejnym odcinku.
Aduma Sneezy.
Ty jesteś najedzona? Jesteś, dobra.
Naria.
Skorzystaj. A, ty nie możesz spać? No dobra, nie, nie. Ty zdecydowanie musisz iść spać. Nie odrabiamy dziś lekcji, nie ma na to czasu. Wiem, że wszyscy są podekscytowani. Ty, chłopie, weź szybki prysznic, trzeba o was zadbać.
Come here.
A ty jak się czujesz? Dobra, weź sobie zjedz. Może lepiej nie tort. <laughs> Chociaż nie, czy ty jadłeś w ogóle? Weź kawałek. No trudno, to zjedz, musisz. Nie masz wyjścia. Jestem trochę zdegustowana, że grubiańskie powitanie, że nie przyniosły panie mi tutaj jedzenia. Miało być jedzenie dodatkowe, a go nie ma. Czuję się oszukana. Proszę grubiańsko się z tą panią przywitać. A tej pani powiedzieć, żeby sobie poszła. Bo no sorry, jak nie ma darmowego jedzenia, to proszę nas nie objadać z tortu. Chyba wszyscy już jedli, więc to tyle. Weź powiedz. No nie, no jeszcze kobieto, co ty tu robisz? Idź sobie stąd. Och, jestem oburzona. Twórz. Potwórzmy coś jeszcze. Lalkę voodoo. Jak tam nasze umiejętności? Kiepsko. Bardzo kiepsko. Nie no, naprawdę, to wytwarzanie idzie po prostu tak opornie. Zrobiłam tą taką kanapę i patrzcie, ile mamy. 34%, chyba 5% na niej weszło. To będzie długi proces.
Weź się odpręż. Może ci się uda. Kim jest ten człowiek? Kłóć się z kimś. Dobra, weź spadaj, człowieku. Próbujemy się odprężyć. A ty, Ewcia, ty weź idź się... No, weź sobie śpi. Chociaż może byś sobie trochę popływała? O, dobra. Weź sobie popływaj trochę rekreacyjnie. A jak dobrze pójdzie, to Jetowi uda się uciąć mini drzemeczkę, co by było całkiem spoko i przydałoby nam się to, żeby spełnić do końca naszą aspirację, bo już zaraz przechodzimy. Nie wiem, jak z tym wytwarzaniem. Będę musiała tutaj wrócić i dokończyć, bo no może być to trochę ciężkie. Widzicie, że idzie to bardzo, bardzo opornie. I stało się, nie wiem, czy słyszycie, <laughs> ale tak fanfary, wzniosła muzyka, bo Jet usnął na tak, na szezlongu, także śpi. Jesteśmy luzakiem. Jet już nigdy w życiu nie będzie spięty. Co ja mu mogę dać w ogóle? <laughs> No i spoko. Luzaccy simowie nigdy nie są spięci. Przydatna cecha, nie powiem. Dobrze, niech on się zdrzemnie. Co mogłabym mu tu dać? Naturę? Może po prostu? Wybitny wędkarz? No, może jeszcze coś z tego będzie. Tak czy siak, może ja bym... Sklep z nagrodami? Coś bym mu kupiła. On nigdy nie będzie spięty. A czy ja mu czegoś podobnego nie kupiłam? Słabo. Chyba mu kupiłam. <laughs> Mistrz grillowania. Co tu jeszcze jest? Ciekawe. Upałoodporne. To na pewno by nam się przydało. Może coś z tego będzie. Dobra, Jet. Czas iść spać. Chociaż czekaj, czekaj, czekaj. O nie, o nie, o nie. Nie psuj się. Weź sobie resztki. Albo nawet nie bierz. Zostaw to. Weź sobie szybki prysznic. Skorzystaj. I śpij. I również Ewa. Śpijcie, śpijcie, dzieciaki. Nie kłóćcie się z ludźmi. A, dobra, to jest chyba ten, co coś nam tu bruździ. Bruździ i brudzi.
Nie widzę tego pana. Chodź tu, Ewa. Przybiegnij tu truchtem. Hono. Angie już wstała wcześniej, żeby odrobić lekcję <laughs> na dziś do szkoły, także ambitnie, 4 rano. Jak tylko odrobisz lekcję mała, to pójdziesz sobie coś zjeść na śniadanie. Ale ja myślę, że na tym zakończę ten odcinek. No, w kolejnym odcinku będziemy mieli już urodziny bliźniaków. Myślę, że to już będzie ten czas, kiedy Safira zdecyduje, no, że wiecie, trzeba iść do pracy. Nie, raczej nie pójdzie na studia. Nie chcę na to marnować w tym momencie, w tej rozgrywce czasu. Ale do pracy owszem. No i co? I poznamy już pierwsze cele kolejnego pokolenia. Właściwie następny odcinek to będzie ostatni, możemy nazwać ostatni odcinek pokolenia Onyx i już kolejny to będzie odcinek pierwszy pokolenia Szafir. O, tak to zrobimy, ale póki co żegnam się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się i pa!